Koji Murofushi.
O kurwa, no ale no to
Jak sobie wpiszesz Koji Murofushi, to będziesz widział. Ale to są ewenementy, nie?
Kurwa, co jest z tym?
Oho, Alien już ruszył maszynę.
Kurwa, nie działa mi. Ej, klawiatura mi się rozjebała.
Weź jakąś z nagród, podłącz sobie, co tam, będziesz się tego.
Co to ma?
Ja pierdolę.
Jak to się pisze, Paweł?
Koji. Koji.
Chyba przez J.
Przez J, no. J, J, J.
To J obok I.
Murofushi.
Jezus. Nie.
J, I. Koji Murofushi.
O ma.
Dobra, my po piwku ciężko, nie? Znaczy, bo on jest wysoki, nie? Ale...
Jest. Tam filmik sobie zobacz, jak on wyglądał, nie? To tam. On jest teraz ministrem sportu w Japonii. Mistrz olimpijski z 2004 roku zaten.
W tym odcinku.
Trzymaj się do rana! Amerykanie!